Jestem protetykiem i zajmuję się wykonywaniem uzupełnień protetycznych stałych i ruchomych. Jestem również asystentką i higienistką stomatologiczną, gdzie razem z panią doktor przyjmuję pacjentów. Moim zadaniem jest zajęcie się pacjentem, aby czuł się bezpiecznie i sympatycznie w gabinecie. Witam, nazywam się Urszula Maciuszko-Konopka. Jestem właścicielką pracowni protetycznej od niecałego roku. Dostałam dotację unijną z projektu Przedsiębiorczość przepisem na sukces programu 6.2. Mam doświadczenie już ponad 6 lat w tym zawodzie. Kiedy studiowałam technika dentystycznego, pracowałam też w pracowni protetycznej.
Czy czuje się Pani kobietą sukcesu?
Wolałabym słowo kobieta szczęścia, ze względu na to, że nie czuję się kobietą sukcesu, też dużo mi brakuje do niej, a jest za wcześnie, żebym mogła powiedzieć, że jestem kobietą sukcesu. Wydaje mi się, że moim szczęściem, a zarazem sukcesem jest wybór zawodu, który mi daje dużo satysfakcji i możliwości.
Co skłoniło Panią do założenia własnej pracowni protetyki i profilaktyki stomatologicznej?
Na pewno samodzielność, ale jestem taką osobą, która wyznacza sobie zadania. Niektóre są łatwe, niektóre są trudne. No i wykreślając już te zrealizowane zadania, przyszedł czas na rozwój zawodowy. W trakcie, kiedy zdecydowałam się napisać projekt właśnie z projektu unijnego Przedsiębiorczość przepisem na sukces w programie 6.2, studiowałam zaocznie zdrowie publiczne i pracowałam w dwóch miejscach pracy.
Co sprawiło Pani największe trudności na początku prowadzenia pracowni?
Największym problemem było prowadzenie rachunkowości, ale ten problem przeznaczyłam dla biura rachunkowego, który zajmuje się teraz tym. Ja na dzień dzisiejszy mam tylko takie zadanie, żeby dostarczyć dokumenty, no i zapłacić swoje zobowiązania terminowo.
Czy Pani zdaniem brakuje na rynku osób, które swoim doświadczeniem mogłyby wesprzeć młodych ludzi i podzielić się swoimi doświadczeniami zawodowymi?
Wydaje mi się, że jest niewiele takich osób, ponieważ ktoś, kto zakłada własną działalność, ma tyle nowych obowiązków i zadań, że ciężko jest po prostu znaleźć czas, żeby też jeszcze wspierać inne osoby, bo prowadzenie swojej działalności wymaga wiele siły.
Co poradziłaby Pani młodym osobom, które stoją przed wyborem: własna firma czy zatrudnienie u pracodawcy?
Jasne, że własna firma. Jestem dobrym przykładem właśnie wyboru własnej firmy. Wydaje mi się, że osoby młode, jeżeli właśnie mają dobry plan na biznes, który jest poparty wiedzą i doświadczeniem, powinny spróbować własnych sił.
Ja zakładając własną działalność obawiałam się, no ale kto nie ma tych obaw tak naprawdę? Ale pokonałam jakieś trudności i jestem z siebie dumna, że założyłam własną działalność, a tak naprawdę do odważnych świat należy.
Czy mogłaby Pani udzielić kilku rad osobom chcącym osiągnąć sukces i zarobić swój pierwszy milion?
Jasne, na samym początku nie trzeba się poddawać i mieć fajne pomysły. Wydaje mi się, że dobrym wsparciem też są osoby bliskie, które wspierają na duchu, wtedy łatwiej przychodzą te pomysły i tak naprawdę praca szybciej idzie.
Dziękuję Pani za przekazanie nam cennych informacji i życzę Pani dalszych sukcesów.
Dziękuję. Wsparcie od innych osób jest bardzo potrzebne w prowadzeniu własnej działalności.